Panie nasz Boże, spraw, abyśmy chwalili Ciebie z całej duszy i szczerze miłowali wszystkich ludzi. Słowa dzisiejszej kolekty mszalnej, a więc ta intencja, którą w całym Kościele dzisiaj polecamy. I o ile z pierwszą częścią tego zdania raczej nie mamy problemu, no bo chwalimy Boga, przychodzimy tutaj, modlimy się, przyjmujemy sakramenty i tak dalej, to już ta druga część, czyli i szczerze miłowali wszystkich ludzi, no tutaj zaczyna się robić problem, bo chyba nie ma takiej osoby na świecie, a jeżeli są, to może są, to jest ich mało, aby szczerze miłowali wszystkich, bo przecież ktoś nam zawsze nadepnie na odcisk, jak to się mówi. Nie przypadkiem jest to, że w drugim czytaniu jest ten fragment świętego Pawła, który mówi o tym, żeby nie żenić się, aby nie wychodzić za mąż. Ale musimy spojrzeć na to z perspektywy apostołów, którzy jeszcze nie tak dawno od Jezusa słyszeli, że nie przeminie jedno pokolenie, aż Jezus przyjdzie powtórnie. Te słowa zostały, jak wiemy, jak widzimy, odczytane dosłownie, no bo w innym miejscu przecież Jezus powiedział, że człowiek nie zna dnia ani godziny. Tym niemniej jednak te słowa, które kieruje do nas święty Paweł, mówi: chciałbym, żebyście byli wolni od utrapień. Dobrze, że nieraz zdarzają się jakiegoś rodzaju nieporozumienia, konflikty w naszych relacjach i tych relacjach małżeńskich, bo chyba nie ma takiego małżeństwa bezkonfliktowego, gdzie wszystko byłoby perfekcyjnie poukładane. Jak mówiłem kilka tygodni temu, jeżeli sobie perfekcyjnie wszystko chcielibyśmy zaplanować, poukładać według naszego stylu myślenia, no to do takiego małżeństwa nie przyjdzie Pan Bóg, bo nie będzie dla Niego miejsca.
Jezus wielokrotnie mówił i uczył o miłości nieprzyjaciół. Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Dzisiaj jest to dla nas, dla osób wierzących, trudny i bolesny temat, powiem, prześladowania chrześcijan, które są na całym świecie. Nie tak dawno w Afryce, kilka, kilkanaście dni temu, został zamordowany kapłan, kilkunastu czy kilkuset nawet chrześcijan oddało życie za Chrystusa. Też cała ta sprawa nienawiści do Kościoła w naszym kraju, to wszystko, co się dzieje. Ale właśnie w tym momencie, słysząc i widząc to wszystko, co się dzieje, musimy jeszcze głębiej spojrzeć na te słowa. Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. A uzupełnia te słowa święty Jan w pierwszym liście. Jeśliby ktoś mówił, miłuję Boga, a brata swego nienawidził, jest kłamcą. Albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Jest więc to dla nas ogromne zadanie, trudne zadanie, które właśnie musimy wszystko właściwie poukładać, ale mieć się świadomość, że każdy człowiek, nawet ten, który będzie chciał mnie uderzyć w drugi policzek, bo też mamy przecież taki fragment w Piśmie Świętym, no tam jest powiedziane, abyśmy nadstawili ten drugi policzek. Owszem, ktoś powie, że chrześcijanin to jest taki chłopiec do bicia, ale nie, nie o to tutaj chodzi, bo znowu na innym miejscu Jezus powie w ogrodzie Getsemani: schowaj miecz do pochwy, bo kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Musimy się uczyć tego Bożego spojrzenia na drugiego człowieka w naszych relacjach, w relacjach małżeńskich, w relacjach rodzinnych, ale i właśnie w tych relacjach także z tymi obcymi osobami, które no w jakiś sposób prześladują nas. Jak to zrobić? Jaka jest recepta? Bardzo prosta. Jak najczęściej przystępować do sakramentu pokuty i pojednania, aby Jezus uzdrowił te nasze niepotrzebne myśli, te nasze niepotrzebne oceny, bo mamy prawo się nie zgadzać, mamy obowiązek wręcz, widząc to wszystko, co dzieje się w Polsce, ale musimy mieć przed oczyma te słowa: miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Niech Jezus Chrystus uczy nas tej postawy, postawy miłości do każdego człowieka. Amen.